Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so.
Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i witam was w pierwszym filmie z CookieMC, moi drodzy. Tak, CookieMC wystartowało już dawno, ale dopiero teraz widzicie ten film, ale zagramy sobie dzisiaj na CookieMC. Zobaczycie co nowego, znaczy pewnie już widzieliście, ale widzimy się na pierwszej arence. Dobra, wystartowała pierwsza arenka na nowym sezonie CookieMC, moi drodzy. I zagramy sobie w Bedwarsy. Pozdrawiam X Król Seba Etyna, który ze mną zagra. Teraz głównie na moim kanale będą się pojawiać filmy właśnie z CookieMC, ponieważ no to jest jednak serwer, na którym będę teraz spędzał najwięcej czasu, widzowie. Dobra. Oj, chyba nam beda autuje. Ale mniejsza. Będzie bed trade. Boże, widza znalazłem. Łóżko mi obudował chłop. No i wygrana. GG. Dobra, widzimy się na kolejnej arence. Dobra, wystartowała druga arenka. No i pozdrawiam Jakub Wolo. Kolejna osoba, z którą zagrałem. Wszystkich pozdrawiam, bo gracie na tym pięknym serwerze. Na CookieMC. Dzisiaj będą 3, max 4 arenki. Zobaczymy. Oj, ten to widzę, że... Oj, oj, oj. Oha. Oj, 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 oj. No to chyba będą 4 arenki. Dobra.
Dobra. Cyk. O kurde, zjadł gapa. Raczej jestem na przegranej pozycji, chociaż zobaczymy.
3 weeks later.
GG. Dobra. Dobra, zrobimy sobie tak. Jak on już się tu dobudował? Także gramy tak. Dobrze. Dobra, ostatnia ręka. Dobra, wystartowała ostatnia ręka. Mówiłem, że to będzie krótki film, więc jeszcze raz wam, moi drodzy, bardzo przypominam, żebyście zostawili suba i łapkę, bo jeszcze mamy miesiąc na wbicie okrągłego 1000. O nie. No nie mogę! Będzie mi tu... Nie zdążę.
Widzowie, no. Ale drewno jestem. Dziękuję Potworkowi Drasorkowi za to, że mogę uczestniczyć w tym projekcie. Dobra. Nie! No jeszcze jedna. Dobra, wystartowała ostatnia arenka z Hadusem 02. Pozdrawiam nas, więc dziękujemy ci, mordeczko. I próbujemy wygrać ostatnią arenkę. Jak nie wygramy, no to będzie słabo, bo będzie chyba, nie wiem ile tam aren było. Nie umiem liczyć, widzowie. Przykre. O, dostajesz darmowego cookie chest. Pokczam, to jeszcze cookie chest będzie. O. Chyba wygraliśmy. Dobra. Zwycięstwo. GG. Widzimy się na pożegnaniu. Dobra widzowie, dzięki, że byliście. Mam nadzieję, że wstąpicie na Cookie MC, że spotkamy się razem. I co, widzowie? Przypominam o zostawieniu subyka, łapeczki, wpadajcie na Cookie. I co? Dzięki, że byliście. Trzymajcie się. Na razie i cześć!